Analiza porównawcza cen transferowych to temat, który staje się coraz bardziej złożony. Wyzwaniem, które na pewno napotykają przedsiębiorcy, jest dostępność odpowiednio już wyselekcjonowanych danych przedsiębiorstw porównywalnych. Od początku obowiązywania regulacji dotyczących analiz porównawczych zwracało uwagę specjalistów, że przepisy ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, a także przepisy wydanych rozporządzeń wykonawczych nie zawierały szczegółowych wskazówek, w jaki sposób wymagana analiza ma być przeprowadzona. Dodatkowym utrudnieniem dla podatników jest to, że w aktach prawnych odniesiono się do terminów statystycznych, bez wyjaśnienia, o jakie miary chodzi. Dla osób nieposiadających specjalistycznego wykształcenia ekonomicznego, matematycznego bądź statystycznego mogło to stanowić barierę nie do pokonania. Wskazując na miary statystyczne, ustawodawca miał z pewnością na myśli miary tendencji centralnej, co jest zgodne z rekomendacjami wynikającymi z wytycznych O E C D. W przedmiocie cen transferowych uznaje się, że o ile wyniki badanego przedsiębiorstwa zawierają się w przedziale międzykwartylowym, wyznaczonym na podstawie danych przedsiębiorstw niezależnych, wówczas można stwierdzić, że warunki transakcji badanego przedsiębiorstwa z podmiotami powiązanymi odpowiadały warunkom rynkowym. Istotą naszego projektu było zatem stworzenie narzędzia informatycznego umożliwiającego obliczenie granic przedziału międzykwartylowego. Finalnie możliwe jest odniesienie wyników badanego przedsiębiorstwa do uzyskanych obliczeń. Cieszymy się, że stworzony przez nas program realnie pomaga przedsiębiorcom. Mogą oni wykorzystywać nasze narzędzie do analiz cen transferowych, ale również po prostu do porównywania się z konkurencją. Masz pytania? Zapraszamy do kontaktu!